Powołaliśmy Radę Samorządowców Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Chcemy stworzyć forum do dyskusji na temat współpracy pomiędzy samorządami, pomiędzy Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej oraz klubami. Chcemy dyskutować o pomysłach, w jaki sposób wesprzeć dolnośląskie kluby, w jaki sposób wesprzeć samorząd we współpracy z klubami, ale też ze związkiem, ale też w jaki sposób rozwiązywać problemy, które na co dzień napotykamy my, a przede wszystkim nasze dolnośląskie kluby, i stworzyć właśnie panel, forum dyskusji, w którym będziemy się tymi doświadczeniami wymieniać.
No przede wszystkim cieszę się bardzo, że mogliśmy gościć moich kolegów samorządowców, którzy mogli zapoznać się z działalnością Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Ja już czwartą kadencję jestem członkiem zarządu i zawsze staram się na spotkaniach z burmistrzami przedstawiać informacje, co robimy, jak robimy i dlaczego to robimy, bo bardzo często występują jakieś niedopowiedzenia, a tutaj mamy możliwość, bo powstało właśnie ciało i cieszę się bardzo, że po raz pierwszy jest ta Rada Samorządowa, która aktywnie rozpoczęła swoje działania i tutaj, tak jak powiedziałem, możemy koleżankom i kolegom przekazać informacje, co robi Dolnośląski Związek Pił- Piłki Nożnej, dlaczego to robi i dla kogo to robi, ale też szukamy wśród samorządowców partnerów, którzy będą sprzyjali sportowi, a przede wszystkim no, piłce nożnej, która jest naszą no, dyscypliną wiodącą.
Te spotkania będą cykliczne, będziemy mogli się wymieniać poglądami i będziemy mogli w ten sposób wspierać rozwój piłki nożnej na Dolnym Śląsku. Samorządy wspierają i to znacznie, jeżeli chodzi o, o, o piłkę nożną, bo tu rozmawiamy o piłce nożnej. Mi bardzo zależy na tym, żeby oddzielić finansowanie dzieci i młodzieży, szkolenie dzieci i młodzieży od piłki nożnej amatorskiej, seniorskiej i nam to się udaje, ponieważ możemy w ten sposób więcej pieniędzy przeznaczyć na szkolenie dzieci i młodzieży, natomiast seniorzy mają to też zabezpieczone środki, obiekty są za darmo, miasto wszystko utrzymuje, więc mają możliwość również rozwoju.
Że jako samorząd wspieramy sport, w tym głównie piłkę nożną, bo jest to najpopularniejsza dyscyplina sportu. Mamy różnego rodzaju przemyślenia, też problemy i warto w takim, czy na, na podstawie, że tak powiem, swoich doświadczeń i w takim organie wymienić się informacjami, ale też robić wszystko, żeby piłka nożna rozwijała się jeszcze lepiej.
Myślę, że przydałoby się, zresztą to też mówiłem podczas spotkania Rady, większej liczby trenerów, ludzi z pasją, którzy jeszcze bardziej by się angażowali, zwłaszcza na tym poziomie takiego sportu amatorskiego, ale też i szkolenia profesjonalnego. Myślę tutaj o trenerach, gdzie sami jako klub Sparta Grębocice borykamy się no, z tym problemem, żeby pozyskać trenerów.
Przedstawiliśmy nasz autorski projekt z Dolnośląskie Dzieciaki. Pokazaliśmy, jak Dolnośląski Związek Piłki Nożnej chce zaangażować się w życie samorządów, lokalnych społeczności, przede wszystkim inwestując w najmłodsze, najmłodszych mieszkańców naszego województwa, dzieci szkół podstawowych klas jeden trzy, po to, aby budować masowość, ale też budować zdrowe, aktywne społeczeństwo w naszym regionie. To jest jedna z wielu inicjatyw Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, które dzisiaj były omawiane. Mam nadzieję, że właśnie w ramach tego forum będziemy wypracowywać kolejne pomysły, kolejne projekty, które będziemy realizować wspólnie z dolnośląskimi samorządami.